Siemanko, z tej strony Sedorf. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek rankingu wyjazdowego względem kilometrów. Wiele razy zaczepialiście mnie w komentarzach, że ten wyjazd miał mało kibiców, bo to, bo tamto, bo było wiele kilometrów, bo było tak i tak. Więc dzisiaj chciałem Wam pokazać ranking wyjazdowy względem kilometrów. Omówimy sobie dzisiaj pierwsze dziesięć klubów. Więc tak. Pierwsze miejsce Lechia Gdańsk, dwa wyjazdy, średnia liczba kibiców dziewięćset pięćdziesiąt, łączna liczba kibiców tysiąc dziewięćset, łączna liczba kilometrów sześćset trzydzieści. Drugie miejsce Pogoń Szczecin, dwa wyjazdy, pięćset osiemdziesiąt dwa to jest średnia kibiców, łączna liczba kibiców tysiąc sto sześćdziesiąt cztery, łączna liczba przebytych kilometrów siedemset siedem. Trzecie miejsce Górnik Zabrze, dwa wyjazdy, średnia liczba kibiców sześćset sześćdziesiąt sześć, łączna liczba kibiców tysiąc trzysta trzydzieści dwa, łączna liczba kilometrów trzysta pięćdziesiąt pięć. Czwarte miejsce Widzew Łódź, dwa wyjazdy, średnia liczba kibiców pięćset osiemdziesiąt trzy, łączna liczba kibiców tysiąc sto sześćdziesiąt pięć, łączna liczba kilometrów czterysta trzy. Piąte miejsce Lech Poznań, jeden wyjazd, dziewięćset cztery to jest średnia liczba kibiców. Łączna liczba kibiców to też jest tysiąc dziewięćset cztery, no ponieważ jest, tylko był jeden wyjazd. Łączna liczba przebytych kilometrów sto dziewięćdziesiąt cztery. Szóste miejsce Korona Kielce, dwa wyjazdy, średnia liczba kibiców czterysta osiemdziesiąt, łączna liczba kibiców dziewięćset sześćdziesiąt, łączna liczba kilometrów to sześćset czterdzieści sześć. Siódme miejsce Motor Lublin, jeden wyjazd, trzysta osiemdziesiąt cztery to jest średnia kibiców, łączna liczba kibiców to jest trzysta osiemdziesiąt cztery, łączna liczba kilometrów czterysta trzydzieści dziewięć. Miejsce ósme L K S Łódź, jeden wyjazd, czterysta dziewięćdziesiąt, średnia liczba kibiców, łączna liczba kibiców to czterysta dziewięćdziesiąt, łączna liczba kilometrów to trzysta dziesięć. Miejsce dziewiąte Legia Warszawa, jeden wyjazd, średnia liczba kibiców siedemset sześćdziesiąt sześć, więc łączna liczba kibiców to jest też siedemset sześćdziesiąt sześć, łączna liczba kilometrów sto pięćdziesiąt cztery i miejsce dziesiąte Raków Częstochowa, dwa wyjazdy, średnia liczba kibiców to trzysta osiemdziesiąt siedem, łączna liczba kibiców to siedemset siedemdziesiąt trzy, a łączna liczba przebytych kilometrów to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc tak tabela wygląda względem kilometrów. Takie zestawienie be-, będę robił raz na jakiś czas. Mam nadzieję, że to Wam wiele zobrazowałem, więc jak będzie tylko tabela aktualizowana, to od razu będę robił z tego odcinek. Także ja Wam dziękuję dzisiaj za oglądanie, trzymajcie się, życzę miłego weekendu, narka.